Cześć, jestem Ben Glinsky, założyciel i dyrektor generalny LiveGood.
Hi, this is Ben Glinsky, founder and CEO of LiveGood. Over the past 20 years, we've launched and run some of the most successful products and companies in the entire network marketing industry.
W ciągu ostatnich 20 lat wprowadziliśmy na rynek wiele produktów i jesteśmy firmą odnoszącą największe sukcesy w branży marketingu sieciowego.
We've helped hundreds of thousands of people all over the world generate extra income from home, paid out close to $1 billion in commissions, and have been featured all over the internet, in magazines, newspapers, even on TV.
Pomogliśmy setkom tysięcy ludzi na całym świecie zarabiać z pracy w domu i wypłaciliśmy prawie $1 miliard prowizji, które pojawiły się w internecie, w czasopismach, a nawet w magazynach w telewizji.
People often ask, how have our company been so successful thousands of others have failed?
Ludzie często pytają, w jaki sposób nasza firma odniosła sukces, podczas gdy tysiące innych poniosły porażkę?
The answer is simple: timing.
Odpowiedź: po prostu czas. Zdaj sobie sprawę ze zmieniających się trendów w branży marketingu sieciowego, trendów w społeczeństwie, trendów w gospodarce z rosnącą inflacją, rosnącymi cenami gazu, co skutkuje wzrostem rachunków za media, wyższymi czynszami, kosztami usług stają się droższe, ludzie szukają sposobów na zaoszczędzenie pieniędzy, ale nadal zapewniają jakość życia, dlatego branża marketingu sieciowego znajduje się na rozdrożu.
Recognizing trends in the network marketing industry, trends in society, trends in the economy, with inflation higher than ever, gas prices up, causing utility bills to rise, mortgage and rent payments going up, travel getting more expensive. People are looking for ways they can save money without compromising quality. Because of that, the network marketing industry is at a major crossroads. Products have become more and more overpriced just so companies can pay out big commissions and compensation plans.
Faktem jest, że produkty zostały wycenione wyżej, więc firmy mają większe wypłaty prowizji i plany kompensacyjne, ale przy zwyczajach zakupowych polegających na unikaniu drogich produktów i szukaniu produktów w dobrej cenie, ten stary model nie jest już odpowiedni.
But with buying habits trending away from higher priced products in search of better value, that model just doesn't align with where the industry is going.
Dokąd zmierza dziś branża? Jeśli spojrzysz na niektóre z największych firm w branży marketingu sieciowego w tej chwili, Herbalife, Usana, Nu Skin, ich przychody spadły o 20% rok do roku, podczas gdy przychody innych firm spadły.
In fact, if you look at some of the biggest companies in the network marketing industry, like Herbalife, USana, and Nu Skin, their revenues are down as much as 20% from just a year ago. Companies like Walmart and Costco's revenues are up 9% and 12%.
Firmy takie jak Walmart, Costco mają tempo wzrostu od 9 do 12%.
In the words of our director of network marketing, Nader Kazan, the days of selling overpriced products so a few people at the top of a compensation plan can get rich are over.
Jak powiedział nasz menedżer do spraw marketingu sieciowego, Noder Kazan, minęły czasy, kiedy sprzedawano drogie produkty, aby niektórzy na szczycie listy płac mogli stać się bogaci, dlatego stworzyliśmy LiveGood.
That's why we created LiveGood. Teaming up with amazing health and wellness experts Ryan and Lisa Goodkin, we've created a line of the highest quality nutritional supplements on the planet that people need.
We współpracy z LiveGood mamy wiodących ekspertów w dziedzinie opieki zdrowotnej, takich jak Ryan i Lisa Goodkin, stworzyliśmy linię produktów, w tym suplementy diety najwyższej jakości na świecie, której każdy potrzebuje, i sprzedajemy ją za 75% mniej niż to, co inne firmy sprzedają, mimo że ich produkty są gorszej jakości.
And we make them available for as much as 75% less than what other companies are charging for lower quality products. Take our organic Super Reds, for example, probably the best cardiovascular health product ever created.
Przykład, nasze Organic Super Reds, które są produktem zdrowym dla serca, są wytwarzane z wyższej jakości i zawierają więcej przeciwutleniaczy niż sprzedawane buraki nieorganiczne.
Higher quality with more antioxidant-packed ingredients than even best-selling non-organic superbeets, for less than half the price.
A co z olejem CBD?
How about CBD oil?
Inne firmy sprzedają ten olejek eteryczny 500 mg za $80, nasz produkt to olej CBD premium dostępny wszędzie, a z butelką 750 mg jest o 50% mocniejszy, ale cena to tylko $18.
Other companies are selling 500 milligram CBD oil for as much as $80. Ours is the highest quality CBD available anywhere, and with 750 milligrams of CBD, it's 50% stronger for just $18.
Nie tylko to, ale wszystkie nasze produkty najwyższej jakości pochodzą z 90-dniową gwarancją zwrotu pieniędzy.
Not only that, but every one of our highest quality products comes with a full 90-day empty bottle money-back guarantee.
Jeśli nie podoba Ci się żaden z zamówionych produktów, po prostu odeślij nam pustą butelkę, a my zwrócimy Ci pieniądze bez żadnych pytań.
If you don't absolutely love any of the LiveGood products that you order, simply send back the empty bottle and we'll give you a full refund.
No questions asked.
Co to wszystko oznacza dla Ciebie?
So what does all this mean for you?
Oprócz tego, że masz produkty wysokiej jakości, a wszystkie te produkty są w stanie sprzedawać się same, doskonale nadaje się to do zmiany nawyków zakupowych na rynku.
On top of having products that virtually sell themselves in a company that is perfectly aligned with shifting buying habits in the marketplace, we give you all the tools, systems, websites, videos, training, and everything you need to help you earn extra income easier and faster than any other company in the industry.
Zapewniamy również wszystkie narzędzia pomocnicze, takie jak system stron internetowych, filmy szkoleniowe i wszystko, czego potrzebujesz, aby pomóc Ci uzyskać dodatkowy dochód łatwiej i szybciej niż jakakolwiek inna firma w branży. W rzeczywistości film, który teraz oglądasz, jest również częścią najpotężniejszego systemu marketingu ukierunkowanego w branży.
In fact, this video that you're watching right now is part of the industry's most powerful powerline-driven marketing system that allows you to reserve a free temporary position in our company before you have to commit anything to getting started.
Umożliwia zarezerwowanie bezpłatnego tymczasowego stanowiska w naszej istniejącej firmie, zanim będziesz musiał coś zadeklarować, aby zacząć. Co to oznacza? Kiedy wpiszesz swoje imię i adres e-mail na tej stronie, natychmiast zarezerwujemy dla Ciebie miejsce i pokażemy Ci wszystkich, którzy robią to samo po Tobie, umieszczając ich pod Tobą na linii energetycznej i w każdy czwartkowy wieczór, który jest naszym dniem wolnym, zablokujemy Twoją pozycję lub stracisz wszystkie osoby, które zablokowały swoje pozycje, zostając członkiem LiveGood za jedyne $9,95 miesięcznie, jednorazowa opłata abonamentowa w wysokości $40 i zostaną przeniesieni na szczyt linii energetycznej, przede wszystkim czekając.
What that means is when you enter your name and email on this page, we will immediately reserve you a position and show you everyone who does the same after you by placing them under you in the power line. Now, each Thursday night is the cutoff date to lock in your position or miss out. Everyone who locks in their position by becoming a member of LiveGood for just $9.95 a month, plus a one-time $40 affiliate sign-up fee, moves to the top of the power line above everyone who waits.
Osoby te zostaną umieszczone w obowiązkowym systemie macierzowym i automatycznie 2 na 14 pięter oraz zostaną umieszczone przed wszystkimi, którzy zarejestrują się po nich w systemie macierzowym Powerline, tak aby każda osoba była umieszczona w matrycy.
Those people are then placed in our fast-filling 2x14 forced matrix before all the people below them in the power line. So each person is positioned in the matrix in the highest available position following their enroller.
Dostępne poniżej ich bezpośredniego sponsora. Stając się członkiem LiveGood, oszczędzasz 75% na wszystkich najlepszych suplementach diety na świecie, aby pomóc zachować zdrowie Tobie i Twojej rodzinie.
By being a member of LiveGood, you're going to save up to 75% off the highest quality nutritional supplements on the planet to keep you and your family healthy.
A jeśli zdarzy Ci się mieć pod sobą kilka osób w Matrixie i zarabiasz kilkaset dolarów więcej miesięcznie lub kilka tysięcy dolarów miesięcznie, czy nie byłoby lepiej?
And if you happen to get some people placed under you in the matrix and you make a few extra hundred dollars a month or a few extra thousand dollars a month on top of that, even better. And the way our compensation plan works, you have the potential to earn over $2,000 a month in the matrix without ever having to enroll a single person.
Dzięki temu, jak to działa i naszej polityce wypłat, możesz zarobić nawet do $2000 plus miesięcznie w macierzy, bez polecania kogokolwiek. Jeśli bezpośrednio podzielisz się tą możliwością z innymi, możesz zarobić więcej pieniędzy i to bardzo znacząco z kwotą premii prowizyjnej.
And if you do choose to share LiveGood products and opportunity with others, you can earn significantly more. In fact, with our matching bonuses, just by enrolling one person, you double your earnings.
Polecając subskrybenta członka, możesz podwoić swój potencjał zarobkowy.
With millions of people joining LiveGood in the next 24 months, the only place they can go in the matrix is under the ones who are already in there.
Z milionami ludzi uczestniczących w LiveGood w ciągu najbliższych 24 miesięcy, jedyne miejsce, w którym mogą się znaleźć w Matrixie, znajduje się pod ludźmi, którzy już tam są.
So the sooner you lock in your position, the higher you'll be placed in the matrix.
Więc im szybciej ustalisz swoją pozycję, tym wyższa pozycja w Matrixie.
Fill out the form on the right, and it won't take long for you to see why people are calling LiveGood the most exciting company in the industry.
Wypełnij formularz po prawej stronie, jak pokazano na ekranie, a szybko zobaczysz, dlaczego nazywa się LiveGood najbardziej atrakcyjna firma w tym biznesie.
See you at the top.
Do zobaczenia na szczycie sukcesu.